W tej chwili na taką depresję, depresję prawdziwą stwierdzoną potrafią cierpieć kilkuletnie dzieci. Dlaczego tak się dzieje?
Już wiadomo, proszę Państwa, dlaczego tak się dzieje, bo wiele ośrodków różnego rodzaju robiło badania, dlaczego u dzieci występuje i u dzieci, i u dorosłych, i u młodzieży w takim wieku, kiedy ludzie powinni być pełni życia i radości, na przykład popełniają samobójstwa wręcz lawinowo w niektórych regionach świata.
Mhm.
I cóż się okazało?
Że winowajcami są
Trzy, cztery.
trzy, cztery.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Marta Stachowiak, córka.
Dorota Sumińska, mama. Witamy na naszym kanale Sumińska Zwierzę Ci się.
I znowu siedzimy odwrotnie, bo mi się bardzo spodobało właśnie siedzieć z tej strony.
Znowu siedzimy tak. A mi to zupełnie obojętne, po której stronie siedzę, ważne, że jesteś obok.
Jesteś miła jak zwykle i kochana. No i ty, porozmawiamy właśnie dzisiaj o tym, jak to, jak to zrobić, żebyśmy byli dla siebie milsi i dla siebie samych milsi, bo żyjemy w czasach, w których popadamy ciągle w depresję, lęki, yy, sfrustrowanie, a to bardzo źle działa na nasze zwierzęta, bo one jak dzieci są barometrami naszego dokładnie.
Tak. No właśnie. Odbierają wszystko.
I skąd to się wzięło, jak myślisz?
I no właśnie, bo znaczy ja wiem, skąd to się wzięło, yy, ale do tego zaraz dojdziemy, tylko trzeba zauważyć, że w tej chwili, kiedyś było tak, że dorośli, zdarzało się tak, że ktoś dorosły popadał w depresję. Zdarzało się tak, że ktoś ją po prostu miał jako chorobę fizyczną, ktoś inny miał tak traumatyczne przeżycia, że tego dopadało.
Tak. Tak. Albo po prostu miał taką na naturę depresyjną, ale to się zdarzało raz na tysiąc.
Tak. Yy. To się zdarzało raz na tysiąc i dotyczyło to osób dorosłych.
Albo rzadziej.
W tej chwili na taką depresję, depresję prawdziwą stwierdzoną potrafią cierpieć kilkuletnie dzieci.
Tak.
I właśnie, dlaczego tak się dzieje?
Już wiadomo, proszę Państwa, dlaczego tak się dzieje, bo wiele ośrodków różnego rodzaju robiło badania właśnie, żeby stwierdzić, dlaczego tak się dzieje. Dlaczego u dzieci występuje i u dzieci, i u dorosłych, i u młodzieży w takim wieku, kiedy ludzie powinni być pełni życia i radości, na przykład popełniają samobójstwa wręcz lawinowo w niektórych regionach świata.
Mhm.
I cóż się okazało?
Że winowajcami są, no na przykład ten sprzęt, na który w tej chwili nagrywamy nasz odcinek.
Winowajcą jest łatwizna.
Łatwizna, którą można znaleźć w urządzeniach cyfrowych.
Łatwizna dla naszego mózgu. Tak, proszę Państwa, jesteśmy tak skonstruowani, nie tylko my, inne ssaki również, że mamy w mózgu bardzo różne neuroprzekaźniki. To znaczy substancje, które mają swoje receptory i które powodują, yy, Bubek właśnie jego receptory źle zadziałały i tak się trochę odzywa.
które w jakiś sposób modyfikują nasze zachowanie i nasze nastroje. I natura tak stworzyła, że te neuroprzekaźniki, które są neuroprzekaźnikami nagrody, na przykład dopamina, na przykład serotonina, noradrenalina, one pojawiają się w naszym mózgu, przez co czujemy satysfakcję, jesteśmy zadowoleni, jak sobie na to zapracujemy.
Mhm. Czyli istnieje coś takiego jak równowaga w organizmie. Nie można ciągle być zadowolonym albo ciągle być niezadowolonym.
Musi. Dokładnie. Ja to wyjaśnię na takim, na takim przykładzie. Na przykład będziemy mieli psa, którego mózg w ogóle nie będzie wydzielał dopaminy i on yy, umrze z głodu z tego powodu, nawet jeśli będzie stała przed nim miska.
Mhm.
Dlatego, że zdobywanie pokarmu, szykowanie go jest pracą, za którą dostajemy nagrodę. I dla psa tą pracą może być wyjście ze, na spacer ze swoim opiekunem, yy, yy, w ogóle to, że on, że on jest aktywny, yy, co prawda już nie poluje tak jak wilk, ale w pewien sposób poluje na miskę, prawda? Czeka, widzi, jak my szykujemy i dostaje potem tę nagrodę. Natomiast i dopamina się wydziela i jest przyjemność. W momencie, kiedy nie byłoby dopaminy, nie byłoby motywacji.
Mhm.
I to zrobiliśmy sobie i naszym dzieciom, zaśmiecając nasz mózg y, tym, czy, co, czym jest nagroda, bez wysiłku. A więc tak.
Szybką i łatwą przyjemnością.
I oglądamy, naj, najgorszą rzeczą są te wszystkie takie, ja, nie, ja mogę mówić niefachowo, bo jestem internetową analfabetką, ale te takie portale, tak, czy te takie kanały, kanały, o, tu jest koci ogon, kanały, które dają nam rozrywkową informację w takich małych, bardzo częstych, małych, tak.
Tak. No bardzo ładny koci ogon w kadrze. W tych kilkusekundowych filmikach, shortach, rolkach i tak dalej.
I my siedzimy, ja nie mówię ja, bo ja absolutnie nie, ale co gorsza siedzą dzieci i dostarczają temu mózgowi cały czas yy, nagrodę za nic.
Mhm.
Za nic, bardzo łatwą nagrodę. Yy, w ogóle łatwizna, po, jaka nastała poprzez internet, spowodowała to, że nasze mózgi pomyślały sobie, coś z tym trzeba zrobić, bo cały czas burza dopaminy w mózgu to jest bardzo niedobrze. A więc przestają wydzielać dopaminę w ogóle.
W ogóle, tak.
I w tym momencie popadamy w depresję. I szukamy leków na to dalej, siedząc w telefonie.
Czyli ekologii, tak jest.
Dokładnie tak. I nasze mózgi nie były absolutnie przygotowane. Wydawało się, że to działa tylko na dzieci. Okazuje się, że nie. To działa również na dorosłych.
Mhm.
Na dzieci to jest w ogóle tragedia, dlatego że takie dziecko, jeżeli dostaje tę łatwiznę w postaci śmiesznych dla niego filmików, które go uciszają, bo ono wtedy nie, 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 nic nie robi i dostaje to za darmo, nie musi y, y, jaki, jakiegoś wysiłku, no i nie, nie musi się natrudzić, żeby dostać tak łatwo y, y, tę nagrodę. W tym momencie u dziecka następują tak duże zmiany, że doprowadza to do tego, że dziecko nie jest w stanie się skupić na niczym.
I to jest właśnie sprawa numer dwa, bo depresja depresją, nie każdy jest podatny na to, to też trzeba wziąć pod uwagę, ale mówi się teraz o tym, że yy, nauczyciele, opiekunowie dzieci przedszkolnych, szkolnych biją na alarm, że w tej chwili prawie żadne dziecko nie jest w stanie skupić się nawet na informacji dłuższej niż ta, która ma kilka sekund. Co za tym idzie? Spadek kreatywności, ogromny spadek kreatywności, ogromny spadek chęci, jak ja to się mówię, jak ja to mówię, dowiedzenia się, co jest w środku. Całkowity zanik chęci wykombinowania rozwiązania, nawet bardzo prostego. I to wszystko się wiąże właśnie z tym, o czym w tej chwili mówisz.
Tak i to...
Kiedyś takie rzeczy, przepraszam jeszcze, że wejdę w słowo, kiedyś takie rzeczy załatwiały narkotyki, które też działały sztucznie na yy, neuroprzekaźniki.
Tak, tak, tak. Tak. Bo to jest narkotyk, bo bardzo dobrze, że, że, że...
Więc właśnie i narkotyki chemiczne. Teraz się mówi, że moje dziecko nie, nie, nie bierze, nie pije, nie niszczy się w żaden sposób, a i tak coś jest z nim nie tak.
Tak, a to jest narkotyk,
Bo bierze i pije, tylko że bierze i pije telefon.
bo, bo narkotyzuje się tą łatwą informacją i jego mózg tego nie jest, nie, nie tylko nie jest w stanie udźwignąć, ale nie jest w stanie prawidłowo się rozwijać.
Mhm.
Nie może prawidłowo się rozwijać, bo kwestie poznawcze w wieku, kiedy się rośnie, są najważniejsze. To ma iść stopniowo i stopniowo należy, należy ten świat poznawać.
Kotek, kochanie, proszę zostawić.
Tutaj ten świat bez żadnego wysiłku jest włożony w telefon, to uzależnia i powoduje bardzo duże ograniczenia intelektualne. I niestety taki człowiek nie będzie w stanie normalnie działać w dorosłości.
Mhm.
Nie, nie będzie w stanie, nie będzie, nie, na pewno nie dostanie Nobla.
No nie tylko nie dostanie Nobla, ale przede wszystkim będzie, no jednak natura nas stworzyła w taki, a nie inny sposób. Jeżeli czegoś w głowach naszych zabraknie, to będziemy nie tylko inni niż te, te pokolenia, które teraz, jeszcze powiedzmy sobie to starsze, powiedzmy moje i, i, i tak dalej, będą, będzie to inny, no tak, mówię o tych starszych.
Moje.
Yy, ta, ta inność nie będzie po prostu innością wynikającą ze znaku czasów, ale będzie to pewnego rodzaju niedobór, który może się skończyć fatalnie w ogóle dla, wydaje mi się, całej populacji.
Znaczy już, już za, zaczyna się, zaczyna się ten, to, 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 to dążenie. Jaki to ma wpływ na nasze zwierzęta? Bo my głównie zwierzętom teraz, ale my też jesteśmy zwierzętami, nie oszukujmy się, a szczególnie dzieci są takimi zwierzątkami.
Właśnie. Mm. Pilnujemy, żeby się stojak nie wywrócił, bo kot bardzo kocha stojak.
Tak, bo koty, dwa koty czarne się zawzięły na, na nasz sprzęt i Mureczka, Mureczka i Maciuś.
O, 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 tak.
Maciuś tutaj leży i moją, moją wbija mi pazurki w rękę z miłości, a Mureczka postanowiła wywrócić stojak.
O, tak.
No i tak. Jaki to ma wpływ na nasze zwierzęta? Nie jesteśmy, po pierwsze, nie jesteśmy w stanie skupić się na nich, ani ich zrozumieć, bo wysiada totalnie empatia, proszę Państwa.
Mhm.
I dlatego przestajemy czuć.
Nie tylko empatia, ale odczytanie mowy ciała, odczytanie wyrazów twarzy, czy wyrazów pyszczka, czy zachowań, które wydawałyby się kiedyś oczywiste.
Tak też. I tra- tracimy więź z naszym zwierzęciem. Jeśli chodzi o nasze dzieci, one nie u-, przez to nie nauczą się języka ciała drugiego człowieka.
Mhm.
One nie będą umiały odczytywać języka ciała innej osoby, dlatego że one będą miały tą sztuczność jako wzorzec. To, co też jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o kontakty. Pierwsza sprawa, intelektualne ograniczenie.
Mhm.
Druga sprawa, relacje między, międzyludzkie, kontakty społeczne. One po prostu, pewie, znaczy ja akurat bardzo lubię dzikość, ale teraz powiem zdziczenie w tej pejoratywnym znaczeniu, że, że będziemy, nie będziemy umieli przekazywać sobie różnego rodzaju myśli, jak, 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 jakichkolwiek relacji, będziemy umieli przez telefon, ale nie będziemy umieli bezpośrednio.
Mhm. Czyli co za tym idzie, będziemy coraz bardziej samotni.
Tak.
Już w tej chwili zamykamy się w czterech ścianach i to jest to, o czym już mówiłam wielokrotnie, że nie rozumiem, dlaczego rodzice dzisiejszych przedszkolaków i dzieci szkolnych już nie przyjaźnią się tak jak kiedyś, nie zawierają znajomości na placu zabaw, nie wiem, w holu przedszkolnym. Już tego nie ma, więc nie dość, że rodziny nie ma takiej potrzeby.
Nie ma takiej potrzeby. Nie ma takiej potrzeby.
Rodziny siedzą zamknięte w domach i każdy w swoim telefonie i w rezultacie będziemy po prostu samotni w tłumie.
I każdy w swoim telefonie.
Już zaczynamy być samotni w tłumie.
Dokładnie tak. I jeszcze bardziej samotne będą zwierzęta, które będą pod naszą opieką, bo myślę, że jeszcze długo po-, pozostanie w nas ta chęć bliskości z, ciepłą, serdeczną istotą, ale nie będziemy umieli odczytywać jej, jej intencji.
Mm. Mhm.
I one będą przy nas jeszcze bardziej samotne niż my, bo one mają tylko nas, a my będziemy mieć telefony. Dlatego jest to wielka przestroga dla wszystkich tych, którzy chcą y, dać dużo zwierzętom i swoim dzieciom, zabierzcie im smartfony.
No tak, i tu będzie kolejny apel. Zabierzcie im smartfony albo, jeśli macie małe dzieci, nigdy im tych smartfonów nie dawajcie. Ja nie chcę tu teraz zrobić z siebie super ekspertki jedynej świętej, ale fakt faktem, że mojego synka, który ma w tej chwili pięć lat, do telefonu w ogóle nie ciągnie, chyba że ja mu pokazuję zdjęcia w telefonie. Natomiast nigdy nie prosi, żeby mu włączyć, nigdy nie jeździ po tych filmikach, rolkach i innych takich. Nie, nie ma tej, na szczęście nie, nie wyrobiłam w nim tej potrzeby.
Tak naprawdę jeszcze dokładnie nie wiadomo, od jakiego wieku można.
I
Jedni twierdzą, że od dziesiątego roku życia już można, inni twierdzą, że, że nie. I ja raczej uważam, że, że nie, dlatego że jeżeli dorosłym to robi taką krzywdę, to dziesięcioletnie dziecko jeszcze, jeszcze neurologicznie jest, jest bardzo niedojrzałe.
mi się wydaje, że nie. Mhm. Mózg rozwija się do trzydziestki ponoć, nie do dwudziestego piątego roku życia, jak myślano wcześniej.
No właśnie, no właśnie. Więc, więc pamiętajcie o tym, że zarówno sobie, jak i swoim dzieciom robicie krzywdę i robicie krzywdę swoim zwierzętom, bo nie będziecie umieli się na nich skupić i nie będziecie im umieli dać tego, co im jest bardzo poza jedzeniem, ciepłym miejscem do spania i bliskością taką cielesną, jest potrzebny im kontakt. Jest potrzebny kontakt jasny, prosty, relacja między człowiekiem a zwierzęciem jest bardzo ważną częścią życia zwierzęcia udomowionego, bo od tysięcy lat y, uzależniamy od siebie te zwierzęta i stało się coś takiego, że nasza obecność czynna i aktywna w, ich, w naszym wspólnym życiu daje im poczucie bezpieczeństwa.
Hmm.
Więc sobie je odbieramy, bo popadamy w depresję i odbieramy je naszym podopiecznym.
Tak.
Y, więc zastanówmy się, czy zasypiać ze smartfonem i patrzeć się na filmiki.
Dlatego odłóżmy smartfony.
To nie jest dobry pomysł. Młody człowieku, poczekaj chwileczkę. Czy sobie robić takie, no to sobie pooglądam i potem nagle miną dwie godziny i nie wiem, gdzie one uciekły te dwie godziny, bo ta informacja cały czas biega przed naszymi oczyma, bo to nam sprawia przyjemność, to jest narkotyk, to nas uzależnia.
Mhm. I przez to nie chce nam się poznawać ludzi, wchodzić w interakcję.
Dokładnie.
Czemu? Bo żeby wejść z kimś w relację, należy się postarać.
Trzeba się natrudzić, tak?
Trzeba zrobić dobre wrażenie, trzeba się wysilić, trzeba powiedzieć coś mądrego. A patrząc w telefon, nie trzeba być ani mądrym, ani pięknym, ani atrakcyjnym.
Ale dodam coś, dodam coś bardzo ważnego. Ale oglądajcie nas. Może być w telefonie i w komputerze.
Tak, to, to, to ten wyjątek.
I co, będziemy kończyć, pozdrawiając serdecznie.
Będziemy kończyć i liczymy na to, że jak najwięcej osób obejrzy akurat wszystkie odcinki, ale ten szczególnie, bo marzy mi się to, żeby relacje międzyludzkie i międzyludzko, międzyzwierzęce były znowu takie bliskie, jakie te, które pamiętam, kiedy byłam w wieku mojego dziecka i trochę starsza, czy nawet kiedy byłam nastolatką, a nawet studentką za pierwszym razem, bo wtedy jeszcze <laughs> żyliśmy bardziej analogowo, mimo że już każdy miał telefon.
Były jak najbliższe i jak najlepsze. Tak, tak.
I cóż, do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia za tydzień.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy serdecznie.
Uwaga, krótka reklama. Książki Doroty Sumińskiej, wydane przez Wydawnictwo Literackie, możesz kupić przez internet w promocyjnych cenach. Zapraszamy. w w w kropka zwierzę ci się kropka p l łamane przez ksiaski.